Idziemy odebrać paczkę od I A M One, a co w środku? Zostańcie do końca, to się dowiecie, a na pewno piękne rzeczy. Ready? <laughs> Coś pięknego, bardzo wam dziękuję. Panowie z I A M One, dzięki wielkie, to jest najlepsza paczka, jaką w życiu dostałem. Powiem wam, że otworzyłem płytę I A M One, którą zamówiłem. Jest pięknie wydana. Tutaj mamy książeczkę piękną z tekstami utworów i zdjęciami zespołu. No coś pięknego. Klasa. Po prostu klasa. Jeszcze raz wam bardzo dziękuję. I A M One, jesteście zajebiści, grajcie tak dalej. Drodzy widzowie, słuchajcie I A M One. To nie jest odcinek sponsorowany. Oni są po prostu zajebiści. Pozdro.